Jestem w tej łodzi podwodnej, którą tam Kasia wcześniej widziała. I wygląda to bardzo fajnie. A niestety już się zbliżamy do końca, w ogóle wyjście stąd jest takie, wiecie, bardzo utrudnione. Sobie założę plecaczek, żeby było mi łatwiej. Hopa, hopa. Dwa szybkie przejścia. Tu jest dużo zabaw takich, zabawek dla dzieci. Żeby się pobawiły, pardonsik, ale but mi się rozwala i niestety musiałem to ogarnąć. Tutaj na koniec wycieczki jest plac zabaw. Tutaj dzieciaki mogą pobawić. Takie kraby. Horseshoe crab. Tu też to fajnie wygląda. No i to są w ogóle kraby, które istniały już 450 milionów lat temu. A gdzie zgubiłem Kasię? A. Kasia jest...
Dotkniemy?
A można ich dotknąć?
Tak.
Naprawdę?
Mhm. Tak, tamtych nie można dotknąć, bo tamte odpoczywają.
Okej. Trochę się boję.
Możemy się spytać pani. Can we touch it? Yes?
O.
No to dawaj.
Wybieramy sobie jakiegoś ładnego kraba.
Ja biorę tego.
Dobra, ja biorę tego.
<laughs>
Ale śmieszne.
Dotykasz, a ten się rusza.
Tak, dotykam.
Ja się boję, że on macki wyciągnie, jak go to...
Dotknąłem kraba, który żył 450 milionów lat temu. Jak wrażenia, Kasia?
Dziwne.
Dotknęłaś go tak tylko na pół sekundy.
<laughs>
Pogłaszcz go, ja chcę tego dużego jeszcze pogłaskać. Ten duży, o, ten jest fajny.
Miąsisty?
O! Ten się wywrócił, jeden się wywrócił. Dawaj, tego dużego dotknij.
Nie, bo ten weźmie łapką mnie dotknie.
<laughs> Pomizia cię tak, weźmie cię łapką i tak puk, puk, Kasia, mnie też pogłaszcz.
Ja się boję.
Puk, puk, ja też. Tylko tak wiesz, go przejeść tak od przodu do tyłu. O, widzisz? Jakie fajne do głaskania, <laughs> śmieszne są. No tak, no i tutaj już mamy wyjście. W zasadzie tutaj są jeszcze jakieś zabawy dla dzieci z wodą, różnego rodzaju tamy, nie tamy, statki. Podejdźmy do tego. Kasia już sanitizer bierze. Po wsadzeniu do wody. Ja też muszę, także już to sobie wyłączam. Jeżeli jeszcze coś znajdziemy ciekawego, to włączymy i odezwiemy się przed samym wyjściem. Wydawało nam się, że już jest koniec, a tu jeszcze nie koniec. Kasia znalazła coś kolorowego, co tam jest?
Wow.
Coral Reef is a city in the sea.
Kolory się zmieniają. Kolory. No, a oprócz tego mamy to jeszcze ryby.
Home to more than 4,000 species of fish, living in a bustling metropolis of fantastic creatures.
Ja chcę tego kraba fryzjera znaleźć jeszcze.
A jak wygląda krab fryzjer?
Sharks and snakes are all citizens of these amazing underwater communities.
Oh my goodness. Sorry.
Coral itself makes for an ever-changing landscape in shapes and forms as diverse as any
Te są fajne rybki, nie?
Bardzo ładne. Bardzo ładne są.
A one są bardzo niebezpieczne.
Tak?
No.
To są jakieś trujące?
Tak, zaraz się przekonamy dokładnie, co one robią. Wiem, że one są...
Branching antlers or futuristic buildings.
A, ona jest trująca. Te końcówki jej
Tej
płetw są nasączone trucizną, nie są zabójcze, ale są bardzo bolesne.
Larger fish.
Także the more you know. Tu tak, małe rybaczki. Mała rybka.
Nie ma tu nigdzie elektrycznych? Nie.
Mała rybka. Nie no, tych elektrycznych by raczej nie zamknęli z takimi małymi. O, konik morski. No i biedny mały konik morski jest zamknięty w takim malutkim tym. No biedne dwa koniki morskie. No problem. <laughs> Takie malutkie, z takim malutkim są zamknięte. A to są duże i mam więcej.
A tu są duże.
Ło, ło, ło. Niestety jest takie oświetlenie, że
Słabo je widać.
troszeczkę je właśnie za bardzo maskuje. Tutaj jest kolejna jakaś ładna ryba. Są koniki. Ale to ładnie wygląda. Widziałeś?
No
No właśnie, wyglądają jak Pokemony.
This guy, look at this guy.
Niestety bardzo dużo osób obsiadło teraz te. Ale one naprawdę wyglądają jak, nie przymierzając, Pokemony. Są bardzo, bardzo, bardzo ładne. Bardzo ładne. Okej. Co my tu mamy?
Jakieś cuttlefishe. Tam się rusza z tyłu. Nie mam pojęcia, co to jest.
Europejskie coś.
Jakaś europejska ryba, aczkolwiek nigdy jej nie widziałem. Jakiś cuttlefish. I ona się tam rusza z tyłu. Wygląda co najmniej dziwnie. To rybsko.
Taka głowa kałamarnicy.
Ona tam, o, tutaj coś je. Przynajmniej tak przed chwilą się ruszała, miała otwierała pyszczek. Tutaj mamy, a za chwilę wejdziemy do sali z rekinami. Oni tutaj mają jeszcze więcej rekinów. Dobra, tutaj są takie zwykłe rybki, a tutaj mamy sala z rekinami, Kasia. No za chwilę do piranii pójdziemy, ale tutaj mamy... Możemy się wczołgać i żeby rekiny nam pływały koło głowy. Co my tutaj mamy? <laughs> Tutaj sobie rekiny śpią. Małe śpiące rekiny.
While many sharks are constantly swimming with predators, some are not.
No a tutaj możemy zobaczyć, jak rekin.
Meet the wobbegong. The wobbegong is an ambush predator that selects a bite
Non stop włączony noktowizor.
Tak?
<laughs> Tak.
Zaraz zobaczymy, bo tutaj jest taka maszynka, wy tego na pewno nie zauważycie.
and then waiting and watching for the right moment to strike.
Ale nie wiem, czy to widać u was. A, widać trochę, że jest taki, rekiny cały czas widzą z noktowizorem włączonym.
The wobbegong succeeds because it uses some
Co to jest? To też jest jakiś rodzaj rekina. Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. No to jak widzicie, są rekiny. Malutkie, takie, pełzające. Otworzy. O. Nom, nom, nom. Dobra, ja bym się tam wczołgał.
No to dawaj. Ja potrzymam. Mogę kamerę podtrzymać, jak chcesz.
Tak?
No.
Dobra. Jest włączone nagrywanie cały czas.
Dobrze.
Że ja idę się wczołgać tutaj do rekinów.
Okej, będziemy patrzeć na Kubę.
While many sharks are constantly swimming with predators,
Coś nie chce wyostrzyć. Ale czemu nie chce wyostrzyć? A, dobrze. Jak się uśmiecha! Jedzonko! <laughs>
waiting, watching for the right moment to strike.
Ja tam nie wchodzę, nie ma opcji. Jak wraca do nas. Takie wielkie.
O, ale wielka jest to rybsko. Jak ona przepływa nad tobą, to jest przerażające. Dziękuję. Ale strasznie tam było.
Patrz teraz.
Jak ona sobie tak przepływa wielka ryba.